Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, Szanowni Państwo. Być może będzie to ostatni odcinek z cyklu Słowo otuchy, odcinek 13, feralny, ale być może Państwo postawicie jakieś pytania, przyślecie jakieś pytania do rozpracowania, do odpowiedzi, to może coś sklecimy jeszcze. Tematem tego odcinka będzie zrozumienie sensu cierpienia, czyli teologia cierpienia, fenomenologia cierpienia. Tak, troszeczkę z biodra, bez głębszego przygotowania, pozbierane na prędce myśli nieuczesane i jakieś takie intuicje, które noszę w sobie od jakiegoś dłuższego czy krótszego czasu. Lewis w listach starego diabła do młodego pisze, wkładając w usta starszego, doświadczonego kusiciela, pisze, że wojna to wcale nie musi być zwycięstwo zła, zwycięstwo diabła. To może być zwycięstwo Boga. A więc diabłom nie należy się zanadto cieszyć, a ludziom zacnym nie należy w takim razie zanadto się smucić, bo wojna może być momentem przebudzenia, może być momentem pogłębienia, może być momentem refleksji, może być momentem modlitwy, może momentem nawrócenia, momentem uszlachetnienia, choć nie musi być i choć może być przeciwieństwem tychże. Oczywiście. Kto sprawiedliwy, niech stanie się jeszcze bardziej sprawiedliwy, mówi Apokalipsa, a kto zły, niech stanie się jeszcze bardziej zły, czyli wojna będzie polaryzować, a więc będzie dokonywać sądu, sądu naocznego dla ludzi, czyli każdy będzie sam bardziej widział w tych wydarzeniach granicznych, gdy na przykład słyszy zbliżający się samolot, nie wiadomo na swój czy obcy, nie wiadomo z jakim zamiarem. Człowiek, zbliżając się do sytuacji granicznej, poznaje siebie w ciągu ułamków sekund lepiej, być może głębiej, jakoś tak istotowo, aniżeli w ciągu kilkudziesięciu lat swego życia, gdy tak naprawdę nie wie, kim jest, nie wie, jakby się zachował. Tak więc wojna jest takim momentem sądu, momentem samosądu, momentem samooceny też świetnej, momentem aha, już teraz wiem, kim jestem, że jestem bohaterem, że jestem dzielny, albo aha, już teraz wiem, że jestem nikim, że jestem tchórzem.
No, gdy chodzi o perspektywę życia wiecznego, wojna wcale nie jest więc takim, po pierwsze nie jest na pewno tragedią, a gdy chodzi o nieszczęście, no tak, gdy chodzi o uczynki miłosierne co do ciał, to to jest nieszczęściem, jest jak gdyby brakiem tych uczynków, no bo to jest uderzenie w ciało. Ale gdy chodzi o uczynki miłosierne co do duszy, jako napomnienie na przykład, skarcenie grzesznika, nawrócenie grzesznika, wojna plasuje się przeciwko uczynkom miłosiernym co do ciał, ale wojna moim zdaniem plasuje się, może się plasować jako uczynek miłosierny co do duszy. Pewna pani powiedziała tak, taka była pełna rozpaczy, że wychowałam, okazuje się, wychowałam synów dla Putina, no bo musiała wysłać ich na front, no bo oddaje je w ręce, w łapy Putina. Putin może jej synów teraz zabić. Otóż w tej perspektywie, że cierpienie jest, trzeba analizować, diagnozować w tej perspektywie głębszej, wyższej, czyli teologicznej, a nie tylko biograficznej, nie tylko socjologicznej czy humanistycznej, no to nie. Pan Putin jest jednym z wielu elementów, z wielu wychowawców, z wielu doświadczeń, przez które człowiek przechodząc kształtuje się, formuje się. Pan Putin jest dopuszczonym przez Boga albo chcianym przez Boga, trudno to powiedzieć, elementem formacyjnym. A więc podobnie jak ty, matko, byłaś elementem formacyjnym i nie przywłaszczaj sobie tych istot ludzkich, twoich synów, nie uważaj, że oni są twoi. Ty byłaś pewnym epizodem jako matka, ty byłaś pewnym okresem, ty byłaś pewnym źródłem i jesteś zapewne przez modlitwę, przez uśmiech, przez ciepło. No zawsze się wraca do matki. Żołnierz ginący na polu walki krzyczy mamo raczej. Albo krzyczy imię ukochanej. No więc, ale jesteś pewnym źródłem, etapem, okresem, epizodem. I Putin podobnie. A więc to nie jest tak, że oddajesz go w ręce Putina. To Bóg przeprowadza twojego syna przez inny okres. I to też jest prawdopodobnie potrzebne. Można powiedzieć, że wojna to jest szczególnie taki moment, w którym Bóg przejmuje z naszych rąk formację nas samych i innych.
No bo rzeczywiście w czasie wojny mniej możemy planować, mniej możemy gwarantować samym sobie również, mniej możemy zabezpieczyć, niż mniej możemy być przemyślni, mniej możemy być efektywni pod ostrzałem, aniżeli w czasie pokoju, w czasie standardu. A więc w czasie wojny jesteśmy na niteczce opatrzności Bożej, a w czasie pokoju jesteśmy w całej sieci nitek opatrzności Bożej. A tu jest często niteczka. Wisimy, dyndamy na jednej niteczce. A więc w tym momencie jak gdyby już tylko Bóg może nas uratować. Już nie ma innych zabezpieczeń. Już nie ma zabezpieczeń bankowych, emerytalnych, służby zdrowia, naszej rodziny, naszego budynku, naszego muru. No nie, no bo czołg właśnie rozwalił nasz mur i wjeżdża do naszego domu. Tak, wiadomo, że wojna to nieszczęście, bo to cierpienie. I teraz czym jest tym cierpieniem? Co jest tym cierpieniem? No, następuje demontaż wszystkich zabezpieczeń. Wszystkiego tego, na czym się opierało moje życie. I to bardzo człowieka lęka i zasmuca. Tak więc następuje demontaż. I teraz, dlaczego to cierpienie jest ważne? Ponieważ no w ogóle cierpienie jest ważne w pedagogice Boga. Pamiętamy tę opowieść mityczną, zmitologizowaną opowieść o wygnaniu prarodziców, praszczurów naszych z raju. Bóg wyrzuca ich z raju, gdzie nie było cierpienia. Ewentualnie było ono tak zekstazowane, że przestawało być trochę cierpieniem. Samotność Adama, tak? Wśród zwierząt. Natomiast teraz Adam, który z Bogiem gadał, wróci, będzie gadał, ale z prochem. Będzie miał proch między zębami, no bo wróci ciało do prochu, z którego było ulepione. W proch się obrócisz, mówi Bóg do Adama. A wcześniej zarządzał rajem, sadem, ogrodem edemskim, a teraz będzie wydobywał pszenicę, żyto, niczym węgiel z kopalni. Ziemia będzie stawiać opór, materia będzie stawiać opór, w pocie czoła będziesz wydobywać węgiel na zimę oraz będziesz wydobywać chleb. W pocie czoła, czyli jak gdyby mordując się, walcząc z ziemią, ona będzie stawiać tobie opór. Bóg też postawi ci opór, bo nie będzie się z tobą spotykał. Pójdziesz do ziemi, a nie do Boga. A więc jest to cierpienie, tak? Z kolei <clears throat> Ewa Miała być noszona na rękach, a teraz będziesz tęsknie patrzeć na Adama, on będzie panował nad tobą, będzie panoszył nad tobą. To już nie jest dżentelmen. A twoje szczęście wszak będzie u niego w kieszeni, u niego w sercu. To od niego zależy twoje szczęście, Ewo. Podobnie jak jego szczęście zależy od Boga. A Bóg zniknął, a Adam rycerski, dżentelmeński zniknął. Pojawia się takie hamidło trochę. A więc pojawia się cierpienie, którego czkawką będzie feminizm, tak? No i pojawia się ten ból rodzenia dzieci, ból wychowywania dzieci. To, co miało być ekstatyczne, wspaniałe ku pociesze, jest ku pociesze, ale wśród cierpień. Podobnie jak ten chleb, to wino z winnic jest ku pociesze, ale się napocisz. Tak i ty się namęczysz. Rodząc, wynosząc wpierw, rodząc, a potem wychowując. Po co jest całe to cierpienie? No jest ono oczywiście karą sprawiedliwą za nasz wybryk, za naszą zdradę, za to, żeśmy wzgardzili Bogiem, a poszli za jakimś wujkiem. Ale bardziej niż karą, sądzę, chociaż sprawiedliwość Boża musi być usatysfakcjonowana, pewnie, ale to trzeba byłoby głębiej pomyśleć. O wiele bardziej aniżeli karą jest pedagogiką. A skoro tak, czyli jest ku dobremu. Nie chodzi o zemstę, więc Boga, choć też, ale chodzi o poprawę człowieka, o naprawienie człowieka. Cierpienie więc nie jest spełnieniem człowieka, cierpienie jest jak gdyby wbrew ekologii człowieka, jest niedopuszczeniem do realizacji ekologicznej człowieka. Człowiek się nie może zrealizować w cierpieniu. No i tak, nie może się zrealizować w cierpieniu i musi coś zrobić z tym cierpieniem, żeby z niego wyjść i żeby zacząć się realizować. I nie ma wielu wyjść. Właściwie jest jedno wyjście z cierpienia, które niweluje cierpienia do zera. Właśnie i dlatego, że jest tylko jedno wyjście z cierpienia, które, powtórzę, cierpienie jest nieekologiczne, ponieważ nie pozwala na spełnienie natury ludzkiej. Bo spełnienie jest na przykład w beztrosce, spełnienie jest w szczęściu, spełnienie jest w spokoju, w radości, spełnienie jest w zdrowiu, spełnienie jest w życiu, spełnienie jest w miłości, spełnienie jest w rodzinności, etc. To jest spełnienie. I teraz cierpienie to jest właśnie brak tego spełnienia, brak rodzinności, prawda? Brak zdrowia, brak zabezpieczenia, brak spokoju, brak radości, brak miłości i tak dalej. Te wszystkie braki są cierpieniem.
Cierpienie jest reakcją natury ludzkiej, duszy, psychiki, ciała, socjum na nieekologiczność, na brak spełnienia natury ludzkiej. I jednocześnie to cierpienie, żeby z niego się wykaraskać, wydobyć, jest tylko jedna droga, bo inne drogi też są. Można się upić, prawda? Można kwestionować to cierpienie, można się próbować na nie zgodzić i machnąć ręką i wejść w taki nihilizm, no ale pozostanie smutek, prawda? W czasie upicia się smutek troszeczkę zelży, ale gdy się wytrzeźwiejemy, no to jest podwójny smutek, tak? Bo smutek z tamtego smutku i jeszcze smutek z innych smutków. Utkany. Podobnie można się powiesić, tak? No ale nie wiadomo, co się stanie po powieszeniu, czy tam jest druga strona, czy nie ma, no i tak dalej. Tak więc cierpienie wymaga... Cierpienie jest na tyle dotkliwe, że nie da się żyć. I że trzeba z niego jakoś wyjść. Ono nie daje spokoju. Im większe cierpienie, im większy ból zęba, tym bardziej niezwłocznie potrzebnym jest dentysta. Tym bardziej trzeba znaleźć jakieś wyjście. I właśnie cierpienie zmusza do wyjścia, jest taką stymulacją do poszukiwania spokoju, radości, szczęśliwości, miłości, rodzinności, zjednoczenia, etc. I jest jedno wyjście. I tym wyjściem właśnie jest Bóg, Jego słowo też, Jego sposób życia, Jego cnoty, Jego duch i tak dalej. Jego królestwo, Jego obietnice, no i tak dalej, i tak dalej. Bóg and company. Bóg i to wszystko, co wokół Boga. To jest jedyne wyjście. Dlaczego to jest jedyne wyjście? Bo tylko to wyjście gwarantuje niwelację cierpienia właściwie do zera i nawet przejście z minusów na plusy, czyli na radość, na pociechę, na pokój, no, na nadzieję i tak dalej. Na miłość, na wyzwolenie i tak dalej. I ta funkcja pedagogiczna interesuje Boga, czyli nie zechcieliście dobrowolnie w oparciu o zaufanie, o moje słowo i wasze zaufanie. No to teraz to moje słowo będzie poparte cierpieniem. I już nie tylko zaufanie będzie potrzebne z waszej strony, bo to zaufanie mogliście zignorować, natomiast będzie jeszcze cierpienie i to cierpienie nie da wam żyć po prostu tak. Musicie coś i będziecie przez to cierpienie pchani do zaufania. No. Tak więc wcześniej było moje słowo i czekanie na waszą reakcję, na wasze zaufanie. To było w raju. A teraz oprócz mojego słowa jest właśnie to wygnanie z raju. Czyli brak raju, czyli brak tych dóbr, tych gwarancji, tych spokojów, tych radości, tych miłości, tych bogów.
I dlatego już po naszej stronie nie tylko jest wymagane zaufanie, ale jeszcze bardziej, bardzo odczuwamy cierpienie. Zaufanie jest fakultatywne, a cierpienie jest obligatoryjne. Czyli powtórzę, tam była prośba Boga, słowo Boga, przykazanie Boże, nie tykaj, nie jedz, z tego jedz, z tego nie jedz, tak? Czyli i Bóg wymagał od nas zaufania, a teraz jest pozbawienie nas raju, pozbawienie nas dóbr, które powoduje z naszej strony już obligatoryjnie, czy chcesz, czy nie chcesz, cierpienie. Tak więc zaufanie jest fakultatywne, ale cierpienie jest obligatoryjne. Każdy cierpi. I dlatego to cierpienie jak gdyby próbuje nas nie dać nam spokoju, nie dać nam usytuowić się po prostu w tej opozycji do Boga, tylko próbuje nas skłonić do tego zaufania, abyśmy zaufając i będąc posłuszni Bogu, spowodowali zniwelowanie tego wygnania z raju. O to Bogu chodzi. No i teraz, a więc cierpienie może się okazać, że ono uderza w nasze ciała, w naszą psychikę, czyli nie jest jak gdyby miłosierdziem dla naszych ciał, ale jest jako pobudka, jako pedagogika, jako wręcz wskazanie kierunków, jako instrukcja, jak gdyby zakodowana w cierpieniu jest instrukcja, no bo jeżeli ja na przykład skłamałem i teraz mnie, jeżeli ja skłamałem i teraz mnie boli sumienie, gryzie mnie sumienie, załóżmy, nie tylko skłamałem i gryzie mnie sumienie, ale niektórzy ludzie się zorientowali, że brat Piotr skłamał i teraz go gryzie sumienie, ale też gryzie go wstyd przed ludźmi. No miałem taką sytuację niedawno, że musiałem tak, znaczy w ramach ochrony prywatności to było, nie? Bo ktoś mi chciał się wpitolić w moją prywatność, wręcz w moją intymność. No i powiedziałem, że nie ma mnie tu, gdzie jestem, no. Nie ma mnie, choć jestem, nie? No ale według fizyki kwantowej to właściwie nie skłamałem, bo to ta fizyka kwantowa w końcu nie wie, gdzie ja jestem i czy ja jestem tak, jak jestem i ogólnie... No ale według newtonowskiej fizyki skłamałem, tak? Znaczy powiedziałem, nie, że skłamałem, powiedziałem nieprawdę, no bo nikt na tym nie utracił, wręcz ktoś na tym zyskał, czyli ja na tym zyskałem, że ochroniłem swoją prywatność, ale potem to się wydało i teraz wiecie Państwo, no jakiś tam szuruburu z sumienia, a teraz jeszcze szuruburu ze wstydu przed tymi ludźmi, nie? Że obciach. I teraz patrzcie, w tym cierpieniu jest zawarta instrukcja, że no tak się nie robi, tak nie rób, już tak nie rób, przemyśl to jakoś. Chociaż akurat tutaj będę tak dalej robić, tylko że będę raczej już tak odpowiadać, żeby było wiadome, że nie wiadomo, czy ja mówię prawdę, czy mówię nieprawdę, ale ja chronię prywatność. Żeby to było, że chronię prywatność, żeby to było unaocznione bardziej i pozostawione oglądowi Pozostawiony w logice fizyki kwantowej, czy ja jestem, czy ja nie jestem. Proszę pani, ja nawet nie wiem, czy ja jestem, gdzie ja jestem, bo fizyka kwantowa to jest ruch nieoznaczoności Heisenberga. Niech pani to poczyta i pani wtedy zrozumie, czy ja tutaj jestem, czy nie jestem. Jednym słowem, nie odpowiem pani na to pytanie, tak? No. Ale w każdym razie cierpienie jest już, w nim jest ukryta instrukcja, jak nie trzeba i jak trzeba. Nie rób tak, bo boli. Nie żyj tak, bo boli. A jak żyj? No raczej nie tak żyj, czyli odwrotnie niż tak. Coś z tym zrób, szukaj, eksperymentuj, szukaj. Cierpienie też ujawnia braki duszy, braki cnót. No. Wojna ujawnia brak odwagi. Wojna ujawnia egoizm. Bardziej lub mniej epatujący nas i innych. Wojna ujawnia próżność. Dostrzegam czasami próżność w sobie, choć mało. Dostrzegam mało. Nie mówię, że jest jej mało, tylko że ja dostrzegam jej mało w sobie. Ale dostrzegam dużo próżności u innych. Z jakiej okazji? Z okazji pomocy wojennej. Ludzie, którzy pomagają emigrantom, tym uchodźcom, czasami są próżni. Czasami zadzierają nosa. No. A więc wojna ujawnia nie tylko brak odwagi czy egoizm, ale też próżność, chełpliwość, głupotę, bo tym, którzy pomagają w czasie wojny, na przykład Polakom, którzy pomagają uchodźcom, też się wydaje, że o, jesteśmy cacy. Nie, proszę Państwa. Pomoc, którą okazujecie uchodźcom, to jest najniższy poziom miłowania. To wcale nie musi być miłowanie, to może być dalej miłość własna tak naprawdę. I raczej to nie jest miłowanie. Nie wlewajcie sobie Państwo, że miłujecie Ukraińców. To są odruchy charakterystyczne dla wszystkich ludzi. Zbyt spontaniczne, żeby nazwać je cnotą. Przecież nie jesteście zbyt cnotliwi, prawda? A jeśli sądzicie, że jesteście, to na pewno brak wam cnoty, samokrytycyzmu, czyli pokory. Nie, to jest zbyt spontaniczne, żeby było cnotą. Zbyt mało to kosztuje, żeby było cnotą. Zbyt jest to słomiany ogień, żeby to była cnota. A więc to nie jest cnota, to jest miłość własna, tylko że akurat Akurat w tym momencie to ona tak chce się realizować, że to właściwie jesteście jak roztocze, nie jak pasożyt, tylko jak roztocze, pomagacie innym, tak? W tym momencie jest symbioza pewna. Dwóch egoizmów. Synteza i symbioza dwóch egoizmów. To są chyba to jest różnica między roztoczem bodajże a pasożytem. I oni korzystają na waszej miłości własnej i wy, bo macie uciechę, macie satysfakcję. Ale to się szybko skończy, poczekajcie jeszcze z 2-3 tygodnie. Cnota będzie wypróbowana w ogniu i wytrwa, a miłość własna nie wytrwa. Przerodzi się w narzekanie, w wycofanie i tak dalej. A więc cierpienie ujawnia takie czy inne braki cnót, właściwie braki wszystkich cnót. No bo jak brak jednej cnoty, to właściwie to nie ma żadnej cnoty. Według tej miary są i inne cnoty. Prawdopodobnie. No, ewentualnie plus minus. Z kolei brak cnoty ujawnia brak formacji. Że żyliśmy spontanicznie, żyliśmy tak po inercji, tak jak płynął potok, tak i my. Według pociech to szliśmy ku plusom, według utrapień i strapień ku minusom. Tak jak nas nami miotało, tak żeśmy żyli, bo formacja to nie jest pozwolić sobie płynąć z potokiem w lewo, w prawo, tak jak dmuchnie wiatr, w tę, we w tę. Formacja to jest raczej w jednym kierunku obranym racjonalnie i fideistycznie, zgodnie z wiarą. Cierpienie też ujawnia brak celów życiowych. Koryguje złe cele życiowe, koryguje złe sensy. Bo gdy umiera ci dziecko, dla którego żyłaś, gdy rozwalają ci dom, który budowałeś, i drzewo, które posadziłeś, i psa zastrzelono ci, którego na rękach nosiłeś, gdy był malutki, to ginie twój sens hic et nunc, tu i teraz. A więc cierpienie zawsze pyta o hierarchię wartości, o hierarchię też celów, sensów. W ten sposób cierpienie może przemodelować życie, jest lustracją, jest trzęsieniem ziemi, które powali to, co słabe, jest ogniem, który spali to, co poddaje się ogniowi. Oczyści to, co się ogniowi nie poddaje. I w tym trzęsieniu ziemi ostoi się tylko to, co dobrze zbudowane. Bardzo dużo zależy. Cierpienie może przemodelować życie, ale może też czasami zabetonować i zakonserwować złe życie. Człowiek może się zamknąć, źli staną się jeszcze gorsi, a dobrzy ulegną skruszeniu, przebudowaniu, metamorfozie. Staną się jeszcze lepsi, jeszcze bardziej wrażliwi, jeszcze bardziej współczujący, jeszcze bardziej czujący.
Wszystko zależy od tego, jak przyjmujemy cierpienie. No i dlatego człowiek wierzący lub filozoficzny jest mu łatwiej, bo on wie, że pracuje nad zbawieniem, nad zjednoczeniem z Bogiem, nad upodobnieniem się do Boga. To teologiczny człowiek, a człowiek filozoficzny wie, że pracuje nad tworzywem, którym jest osoba ludzka. On chce osiągnąć poziom osoby ludzkiej. Dlatego tacy ludzie są w stanie wykorzystać cierpienie jako niesłychaną energetykę wzrostu. Dezintegracja pozytywna Kazimierza Dąbrowskiego, bardzo polecam jego książeczkę, zbiór artykułów, ale świetną po prostu. Trud istnienia. Powiązany z Poznaniem zresztą, z UAM-em poznańskim, uniwersytetem. Tak więc źle przyjęte cierpienie uczyni nas gorszymi i spowoduje, że się zezwierzęcimy, że będziemy jak bydlęta, że się zoologizujemy. Natomiast dobrze przyjęte cierpienie, właśnie dzięki tej opcji teologicznej, tej perspektywie, tej optyce i perspektywie teologicznej lub filozoficznej, antropologicznej, to cierpienie dobrze przyjęte nas wysubtelni, uwrażliwi, osłabi i dobrze zlokalizuje, umiejscowi zoologiczność w nas i uczyni antropologiczność, a nawet angelogiczność, czy wręcz steologizuje nas. No, więc cierpienie jest takim zadaniem domowym od Pana Boga na ten czas pokuty, na ten czas cierpienia. A więc jest wielką łaską, prawdopodobnie najbardziej fundamentalną łaską, bo właśnie jeszcze z czasów rajskich, wygnania z raju. I nie wiem, czy może konkurować z łaską zbawienia. W każdym razie jest dobrą dla tej łaski zbawienia introdukcją, wstępem. Dziękuję Państwu za uwagę.